Dzień dobry, dobry wieczór. Witam na kanale UBA. UBA, Żaneta. Na początku chciałabym wspomnieć, że to jest mój pierwszy filmik na YouTubie po polsku i pierwszy po dwuletniej przerwie od YouTube'a. Jaki temat chciałabym z Wami dzisiaj poruszyć? Chyba sami wiecie po tytule, ale cofnijmy się trochę w czasie. Okolice gimnazjum, podstawówki, może nawet liceum, czujecie się ze sobą niekomfortowo, chciałybyście, żeby ktoś zwrócił na Was uwagę, żeby pokazał, że jesteście czegoś warte, że chciałbyście się czuć tak wyjątkowo. Jak to osiągnąć? Pierwsza rzecz, która przychodzi Wam na myśl, podkreślenie, I'm not like other girls. Powiedzcie mi szczerze, która z Was w tym wieku nie siedziała przed internetem, przeglądając blogi z wypiekami na twarzy, patrząc na zdjęcia Effie z The Skins i która z nas nie chciała być taka jak ona, totalnie inna niż wszystkie? Ja się muszę przyznać, ja byłam po prostu zakochana w Effie, miałam tapety z Effie, przeglądałam jej zdjęcia, zazwyczaj one były czarno-białe, Effie paląca papierosa, taka alternatywna i myślałam sobie, ona jest inna, ja też chcę być taka inna. Bycie dziewczyną innej niż wszystkie przybierało bardzo różne formy. Pierwsze, co przychodzi mi na myśl, to... O, <laughs> mamy gościa, mój kot nie pozwoli mi nagrywać bez tego, żeby go pokazać. O, mój kot Szula będzie częstym gościem na tym kanale, więc musicie się do tego przyzwyczaić. On po prostu uwielbia być przed kamerą, kiedy ja do tej kamery mówię. I to jest nieważne, czy to jest Skype, czy to jest w pracy konferencja na Zoom. Szula musi być w centrum uwagi. Okej, wróćmy do tematu. Nie jestem jak inna dziewczyna, bo się nie maluję, bo nie spędzam godzin przed lustrem, bo ubieram się alternatywnie, przynależę do jakiejś subkultury. Jestem na przykład emo, pamiętacie emo? Albo jestem metalową, jestem skate'ową. Powiedzcie mi, jakie teraz są subkultury, które mają na celu pokazać, jacy jesteśmy inni. Nie jestem jak inne dziewczyny, bo interesuję się typowo chłopskimi zajęciami. I tutaj możecie sobie wyobrazić, co to może być. Takie typowe, stereotypowe zajęcia dla chłopców. Komiksy, sport, gry komputerowe, Komputery ogólnie, programowanie, może jeżdżenie na desce. To zdecydowanie nie jest zajęcie dla dziewczyn, to jest zajęcie dla chłopców, ale ja nie jestem przecież jak te inne dziewczyny, więc się tym interesuję. Co się oczywiście z tym wiąże, kiedy czuję, że nie jestem jak inne dziewczyny, bo jeżdżę na desce, to nie interesuję się typowo babskimi rzeczami. A czym są babskie rzeczy? Plotki, makijaż, zakupy, diety. Same wiecie, nie jestem jak inne dziewczyny, bo lubię się uczyć. Nie jestem jak one, nie spędzam czasu nad tymi głupimi dziewczyńskimi rzeczami, tak jak wspominałyśmy już. Ja chcę mieć dobre oceny, mam ambicje. Tutaj typowo nie chcę użyć słówka geek, bo geek to jest taka bardziej zamerykanizowana wersja, tak mi się wydaje. Jeśli widzimy geeka, to myślimy sobie, okej, to jest ktoś, kto się dobrze uczy, ale też ma świra na punkcie na przykład komiksu. Tutaj chyba najbardziej odpowiednim słowem byłoby słowo kujonka, ale ono źle brzmi, tak? Źle brzmi. Więc powiedzmy sobie, nazwijmy to kujonka, <laughs> ale bez takiego negatywnego wydźwięku. Jeszcze bardziej <laughs> interesująco się robi, jeśli ta dziewczyna dobrze się uczy i na przykład jest prymuską z przedmiotów ścisłych, na przykład z informatyki. Nie jestem jak inne dziewczyny, bo nie liczę kalorii. Ja lubię zjeść pizzę, lubię zamówić burgera, siąść przed Netflixem, zjeść go całego, poprzegryzając frytkami. Nie mam paranoi na temat diet. Nie jestem jak inne dziewczyny, zadaję się tylko z facetami. Faceci nie robią mi dram, faceci nie plotkują, faceci są wyluzowani, nie ma niedopowiedzeń, wszystko jest jasne. Nie potrafię nawiązać jakichkolwiek znajomości z dziewczynami, no bo one patrzą na mnie z góry, oceniają mnie przez to, jak wyglądam, jakie ubrania noszę i czuję się przy nich gorsza. Teraz coś o geekach. Nie jestem jak inne dziewczyny, bo czytam komiksy, uwielbiam Gwiezdne Wojny, gram w gry, nie to co inne dziewczyny, komedie romantyczne z Karolakiem, to wszystko jest takie płytkie. Marvel to jest coś, to jest literatura głęboka. Nie jestem jak te inne wszystkie dziewczyny, które ciągle biegają po imprezach, latają za facetami. Ja wolę, tak jak mówiłam wcześniej, zamówić sobie pizzę, usiąść przed Netflixem i tak sobie sama siedzieć, sama w ciemnym kącie w pokoju. I to czyni mnie inną niż te inne dziewczyny w klubie. Nie jestem jak inne dziewczyny. Moje zainteresowania są bardziej, że tak to nazwę, ambitne. Opera zamiast Nicki Minaj.
Filozofia, sztuka. Ja jak chodzę do galerii, to jest galeria sztuki, a nie galeria handlowa. I mogłabym tak wymieniać i wymieniać godzinami różne typy tego, jak możemy poczuć się inne przez to, że mamy jakieś zainteresowania. Ale czy to ma sens? Powiedzcie mi, jakie są wasze doświadczenia w tym temacie? Czy też jak byłyście młodsze, myślałyście, że nie jesteście jak inne dziewczyny? Jeśli tak, którym typem byłyście? Ja się szczerze przyznam, że chyba byłam tym ostatnim typem. Moje zainteresowania są bardziej ambitne, bo byłam w plastyku i myślałam, ja jestem z plastyka, tam jest inaczej. Ja obracam się w towarzystwie artystów, w towarzystwie kreatywnym, a dziewczyny ze zwykłego elo, co one mogą wiedzieć o sztuce? I teraz zastanówmy się, po co nam to? Czy ja nagrałam ten film po to, żeby skrytykować dziewczyny, które chcą być inne niż inne dziewczyny? Absolutnie nie. Musimy sobie zdać sprawę, że prawdopodobnie powielając ten schemat, nie robimy tego dla siebie. My robimy to dlatego, żeby płeć przeciwna nas dojrzała, żeby zobaczyła naszą wyjątkowość, ale nie w dobrym tego słowa znaczeniu. Weźmy sobie taki przykład podwójnych standardów. Jeśli dziewczyna byłaby gamerką, zaciekłą gamerką, ale nie wpisywałaby się w taki ogólnie przyjęty kanon urody, atrakcyjności, czy nadal to byłoby uważane za cool? Czy nadal faceci by byli, ona nie jest jak inne dziewczyny? Chyba nie do końca. Czy jeśli dziewczyna, która nosi rozmiar powyżej 38 powiedzmy, mówiłaby, że ona ma gdzieś diety, ona woli sobie zjeść kebaba przed Netflixem, nie lubi makijażu, nie lubi mody, to czy z nią powstawałyby obrazki motywacyjne na blogach w internecie? Chyba raczej nie. Dziewczyny, komu my tak naprawdę chcemy zaimponować byciem takimi innymi? Czy myślicie, że przez to, że mamy zainteresowania, które teoretycznie mogłyby być bardziej docenione przez facetów, to czy to sprawi, że oni będą nas doceniać za to, jakie jesteśmy?
Czy nasze bycie cool skończy się w momencie, kiedy zostaniemy wsadzone do szufladki not fuckable? Kolejna sprawa, czy to jest fair, że próbujemy poczuć się lepsze nie przez pracę nad sobą, tylko przez uniżanie innych ludzi? Mówiąc, że inne dziewczyny są takie czy inne przez to, że coś lubią, mają jakieś zainteresowania inne od nas i stawiając ich właśnie w takim kontraście. Ja versus one. Tak jakbyśmy były jedynymi osobami na świecie, które uwielbiają jeść nuggetsy i nienawidzą chodzić na zakupy. Czy to czyni nas naprawdę wyjątkowymi, a to, że ktoś lubi chodzić na zakupy po prostu i robi to, co lubi, to znaczy, że oni są gorsi? W tym wypadku one są gorsze? W jakim stopniu ja próbuję to zrozumieć, bo to jest bardzo, bardzo kuszące rozwiązanie, bo jest po prostu proste. Wystarczy sprowadzić kogoś do poziomu zero, wepchnąć go do szamba i już my w porównaniu do tej osoby jesteśmy lepsze, prawda? Ale coś mi tutaj nie gra. Dla mnie to jest taka dehumanizacja innych kobiet. To wygląda mi tak, że bierzemy całą populację kobiet, wszystkie, i mówimy: kobiety są infantylne, kobiety nie mają interesujących zainteresowań, masło maślane. <laughs> Kobiety prawdopodobnie interesują się tylko swoimi paznokciami. Taka typowa kobieta, <laughs> wiecie o co chodzi. Różowa sukienka, blond włosy, makijaż, kobieta. I to mnie tak bardzo mierzi, no bo jeśli bierzemy ogół, jakąś ogromną ilość ludzi i klasyfikujemy ich ze względu na ich płeć i mówimy, okej, płeć A, ty jesteś taka, bo jesteś płcią A, to czy my traktujemy tych ludzi o danej płci jak ludzi, czy po prostu jak jakiś obiekt? No bo chyba wszyscy sobie zdajemy sprawę, że ludzie są różni, przeróżni, mają różne zainteresowania, mówią w różnych językach, różnie wyglądają. To jest jakby normalne, tak? Facet może lubić motoryzację, a facet może lubi, powiedzmy, chodzić do teatru, mam nadzieję. I to jest spoko, i to jest facet, i to jest facet, tak? A kobieta wygląda tak, jakby była z jednej fabryki. Wszystkie kobiety są z jednej fabryki. Od razu sobie zaczęłam wyobrażać taką taśmę z fabryki i takie Blond zombie w różowych sukienkach i tylko potem się nakleja imiona na te lalki i kropi się je wodą święconą i one nagle zaczynają mieć funkcje życiowe, ale to tak nie do końca jest, że one <laughs> są w pełni indywidualne, no bo w sumie pochodzą z jednej fabryki, tak? Wszystko jedno, czy to jest Ania, Kasia czy Basia. Kolejna rzecz, którą chciałabym tu poruszyć, to jest to, że ja bardzo, bardzo nie zgadzam się z taką narracją, że zajęcia typowo babskie, kobiece są gorsze od tych męskich. Czy pójście do manikiurzystki na paznokcie odbiera Wam punkty IQ? Czy na przykład jeśli kobieta powiększy sobie usta, to czy nagle odbiera jej się dyplom z uczelni wyższej? Jeśli któraś z dziewczyn trzyma się swojej diety i nie ma ochoty iść o północy na stację benzynową po hot doga, to czy to czyni ją typową pustą dziewczyną? A czy jeśli na przykład jest cały czas na keto i jednego wieczora mówi, chcę tego hot doga, pójdzie i go zje, to czy wtedy jest inną dziewczyną, czy taką typową dziewczyną? Jak to jest? Czy na przykład można sobie pozwolić raz w miesiącu na jakiś wybryk, czy nie można? Do jakiego pudełka wtedy wsadzimy tę dziewczynę? Czy może przez tego hot doga to ona się staje jak kopciuszek na jeden wieczór tą inną dziewczyną, ale jak się budzi rano i znowu pójdzie na keto, to już jest typową dziewczyną. No i pomyślmy sobie, czy na przykład wyjście z przyjaciółkami na tak zwane plotki, czy to jest mniej warte niż wyjście facetów na browar, albo nie wiem, faceci siedzący w garażu kombinujący sobie coś tam przy samochodach czy przy rowerach, a my idziemy na kawę i rozmawiamy ze sobą. Czy siedzenie przy rowerze jest bardziej <laughs> ambitne niż siedzenie z przyjaciółkami? Nie sądzę, bo też musimy sobie zdać sprawę, że potrzebna jest nam ta interakcja z innymi kobietami i to, że my idziemy na tak zwane plotki, to jest nazwane plotkami, ale często jest tak, że my nawet nie plotkujemy o innych dziewczynach, my po prostu rozmawiamy o swoich problemach, o tym, co nam się wydarzyło, rozmawiamy o swoich planach i to jest bardzo ważne, bo nie tłumimy tego wszystkiego w środku. Dzielimy się naszymi uczuciami z innymi ludźmi i nie będzie tak, że pewnego dnia po prostu wybuchniemy, bo zupa była zasłona i weźmiemy walizkę, pójdziemy po papierosy i nigdy nie wrócimy. Oczywiście może się tak zdarzyć, <laughs> biorę to pod uwagę, ale taka rozmowa, taka więź, jaką mamy z innymi kobietami, ona jest niesamowicie ważna. No i tak, ostatnia rozkmina na dziś w tym temacie. Co robić, jeśli facet mówi wam, jesteś taka wspaniała, nie jesteś jak inne dziewczyny?
Szczerze, w 99% przypadków uciekaj. Kiedy słyszę taki komplement, co tak naprawdę, jak ja to interpretuję? Co ten facet chce mi przekazać? Ja to interpretuję mniej więcej tak. Uważam, że kobiety są do dupy. Nie obchodzą mnie ich charaktery. Nie traktuję ich jak indywidualnych ludzi. No ale ty wybrana, ty chyba masz jakiś charakter, tak? No bo grasz w gry, <laughs> więc chyba nie możesz być tak po prostu kobietą, no bo kobiety nie mają charakteru, prawda? Przysięgam, że będę traktował cię jak człowieka prawie równego mnie. Ale tylko pod warunkiem, że nie zbrzydniesz, że nie zgrubniesz i oczywiście nie zaczniesz mi się stawiać w sprawach, które są dla mnie ważne. Oczywiście nie wszyscy faceci to mają na myśli, mówiąc wam, nie jesteś jak inne dziewczyny. Ale chyba też warto mówić, że ten tekst nie robi nic dobrego, jest bardzo seksistowski. I jeśli chcemy powiedzieć komplement jakiejś kobiecie, to może spróbujmy ubrać go w bardziej indywidualne słowa, w coś, co będzie skierowane typowo do tej dziewczyny, do tej kobiety, zamiast mówić kobiety są do dupy, ale ty nie jesteś. Okej, chyba wyczerpałam ten temat na dzisiaj. Oczywiście mogłybyśmy tu siedzieć przez 3 godziny i to wszystko rozkminiać, ale uważam też, że dobrze jest sobie zostawić trochę miejsca na dalsze rozkminy. Bardzo ciekawi mnie Wasza opinia na ten temat. Czy jak byłyście młodsze, to też myślałyście, że jesteście jak inne dziewczyny? Tak jak zapytałam Was wcześniej. Jeśli tak, jakim typem byłyście? I skąd u Was się to wzięło? Jak to się stało, że nagle myślałyście, że inne dziewczyny są takie i takie, wy jesteście lepsze tylko dlatego, że macie na przykład inne zainteresowania? Jeśli, mam nadzieję, pozbyłyście się tego, to w jaki sposób? Kolejna sprawa. Ja mówię z perspektywy osoby, która się urodziła na początku lat 90. Więc oczywiście to wszystko jest inne. I kiedy ja byłam w liceum, to ten stereotyp działał tak bardzo, miał taki duży wpływ na nas, tak samo jak na przykład blogi ProAna. I nie było czegoś takiego jak body positivity, może było, <laughs> ale w Polsce jeszcze to tak bardzo nie dotarło, szczególnie do mniejszych miejscowości. Nie było rozmów na ten temat, nie było dostępu do różnych źródeł, nie było ludzi, którzy się wypowiadali na przykład na YouTubie czy na innych social mediach. Dziewczyny, te, które są teraz w szkole jeszcze, czy w podstawówce, czy w liceum, powiedzcie, jak To wszystko wygląda teraz w takim młodszym świecie? Czy już jest lepiej? Czy przez to, że otwarcie się o tym mówi, to już nie jest jedyna słuszna droga do tego, żeby zostać zaakceptowanym przez męski świat? Czy nadal cały czas krąży taka miejska legenda, że trzeba być inną, żeby się wpasować w ten męski półświatek? Powiedzcie, jak to teraz wygląda? <laughs> Bardzo jestem zainteresowana tym tematem i bardzo byłabym wdzięczna, gdybyście mnie oświeciły. <laughs> Czekam na Wasze komentarze pod tym filmem. Oczywiście, jeśli mamy tutaj na pokładzie facetów, proszę też dajcie znać, co Wy o tym myślicie, czy też szukaliście tak zwanych innych dziewczyn, czy nadal to jest jakaś presja ze strony Waszych znajomych, kolegów, czy też widzicie, że coś jest z tym całym stereotypem nie tak. I na koniec, <laughs> dziękuję bardzo, że dotrwaliście do końca. Ci, którzy dotrwali oczywiście. Bardzo to doceniam, ze względu na to, że oczywiście, tak jak wspomniałam, to jest mój pierwszy filmik po polsku na nowym kanale. Jeśli spodobała Wam się ta rozmowa i chcielibyście zobaczyć więcej w przyszłości, proszę, zasubskrybujcie ten kanał, kliknijcie ten dzwoneczek, dostaniecie wtedy powiadomienie. Zostawcie lajka, to mi da znać, że interesują Was takie pogadanki. Możecie mnie też odwiedzić na moich social mediach. Założyłam Facebooka, jest Instagram, będą Instastory i więcej zdjęć. Na Instagramie możecie spotkać mnie częściej, tak jak i TikTok, na którym <laughs> jestem totalnie nowa, więc będę się uczyć i w międzyczasie wstawiać Wam różne treści na TikToka. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Jeszcze raz bardzo dziękuję za Wasz czas spędzony tutaj. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Pa!